Czas na kolejną historię. Tym razem historia Sandry. Otóż Sandra i Ania spędziły razem wakacje. Dziewczyny świetnie się bawiły. Opalały się, robiły mnóstwo zdjęć. No właśnie, zdjęć, które trafiły do internetu. Zapraszam.
Ach, jak tu jest fajnie.
Tu jest jak w niebie.
Mogłabym tu zostać na zawsze.
Słońce, morze, plaża.
Czemu wakacje nie mogą trwać cały rok?
Może rzucimy szkołę i zostaniemy tu, co?
Musimy zrobić jak najwięcej fotek, żeby pokazać znajomym, co tu się działo.
<laughs> Szkoda, że to już ostatni dzień na tej boskiej plaży.
To straszne.
Ciekawe, co tam słychać na portalu. Może ktoś wrzucił jakieś foty z wakacji? Te zdjęcia z wakacji są takie fajne. Może wrzucę kilka na portal? Naprawdę fajnie wyszły. Hej Anka, no i jak tam? Rozpakowana już?
Heja, jestem taka padnięta, że jeszcze walizek nie ruszyłam.
Wrzucasz jakieś zdjęcia na portal?
Pamiętasz te z plaży? One są super!
Sama nie wiem. Może wrzucę kilka.
Cześć, Sandra.
Hej Piotrek, co słychać?
Właśnie zobaczyłem, że jesteś dostępna i wrzucasz jakieś zdjęcia do netu.
To z zachodu słońca jest fajne, takie romantyczne.
Zwariowałaś? Walnij się w głowę lepiej. Przecież te fotki są dostępne do oglądania dla wszystkich.
<laughs> Ale jak to?
Weź je usuń lepiej. Chcesz, żeby oglądali je jacyś obcy goście?
Nie pomyślałam o tym.
Weź się zastanów, dziewczyno. Muszę kończyć, nara.
Papa. W sumie, może Piotrek ma rację. Z drugiej strony Anka mówiła, żebym wrzuciła. Sama nie wiem.
Weź je usuń lepiej. Chcesz, żeby oglądali je jacyś obcy goście?
A co mi tam? Co się może stać? Przecież wszyscy wrzucają fotki do netu.
W tym roku szkolnym zapoznamy się z konkretnymi kontynentami i państwami na nich położonymi. Będziemy poruszać nie tylko tematy czysto geograficzne, ale także kulturowe.
O, a to co?
Chrum, chrum!
Oczywiście jak zwykle obowiązuje Was obecność, aktywność, prace domowe i dokonane sprawdziany.
Co to jest? To niefajne! Nie podoba mi się to! Co za czubek! Kto to zrobił? Dlaczego? To zdjęcia, które umieściłam wczoraj w sieci.
Okropne. Ludzie są czasami beznadziejni.
I co, świnko, wygrzałaś się na plaży?
Chrum, chrum.
Sandra, gdzie masz kopytko?
Hehe.
To ta Sandra z plaży.
No przecież tak ładnie wyszłaś na fotce.
Zrobisz karierę jako modelka.
A zobacz, tam ktoś przyczepił to jej zdjęcie.
Hehe.
<laughs>
To niemożliwe. Kto to zrobił?
Co, zła jesteś?
Nie! Co za cham! Jak ktoś mógł mi to zrobić? Przerobili mnie na świnie.
Zobacz zdjęcia i komentarze pod nimi. Nie są za fajne.
Kto to robi? Po co? Po co? Po co? Po co?
Weź je usuń lepiej. Chcesz, żeby oglądali je jacyś obcy goście?
Nie ma chyba co ryzykować. Jak wywołam zdjęcia, to sama je pokażę w szkole znajomym.
Cześć, Sandra.
Hej, Piotrek! Jednak usunęłam te zdjęcia z netu.
Może powrzucaj do netu jakieś foty z krajobrazami.
Masz rację. Tak zrobię.
Wiesz, do tego nikt się nie przyczepi.
Okej, pa pa.
Do jutra!
No nie, naszych wspólnych nie zamieściłam, ale za to wrzuciłam kilka z krajobrazami.
Jak tam po wakacjach?
O, cześć Kuba.
Sandra, widziałam twoje zdjęcia w necie. Ekstra widoki.
Naprawdę?
Na serio świetne! Znam super stronkę, gdzie ludzie wrzucają swoje zdjęcia widoków, a potem inni to oceniają. Mam tu adres.
Wow, dzięki, sprawdzę to w domu.
Jakbyś miała jakieś problemy z wklejaniem fotek, to napisałem ci też mój numer.
A co, podoba ci się?
Oj, daj spokój, dał mi tylko jakąś kartkę. No dobra, może trochę.
Czy profile w portalach społecznościowych pękają od nadmiaru waszych zdjęć? Jeśli tak, czym prędzej przefiltrujcie swoje internetowe galerie. Czy któreś ze zdjęć mogłoby zostać wykorzystane przeciwko wam? A może publikujecie w sieci swoje dane osobowe, takie jak adres czy numer telefonu? Pamiętajcie, że dostęp do internetu jest nieograniczony. Czy na pewno chcecie, aby każdy miał dostęp do waszych zdjęć i innych informacji o was? Pamiętajcie, w internecie nigdy nie podawajcie swoich danych osobowych.